Witam w prezentacji i montażu pięćdziesiątego czwartego numeru Trabanta sześćset jeden deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy oponę, zewnętrzną i wewnętrzną część felgi, mocowanie paska i pasek z klamrą i śrubki.
W tym numerze zostało zmontowane i zamontowane koło zapasowe. Po montażu części z pięćdziesięciu czterech numerów mamy zmontowane maskę, lewe drzwi, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, podłogę kabiny z fotelami, pedałami, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory. Numer pięćdziesiąty czwarty. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, spis treści i zdjęcie modelu. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu, pokazanego Trabanta z zamontowanym kołem zapasowym. Gama kolorów Trabanta. Wszystkie Trabanty były szare, tak głosi popularna opinia, ale to nieprawda. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden paleta kolorów Trabanta była zróżnicowana niż mogłoby się wydawać. P pięćdziesiąt wszedł do sprzedaży z całkiem imponującą galą kolorystyczną. Jeden odcień zapewne zostałby później z pewnością nazwany inaczej niż nowa żółć, jednak fakt, że banany staną się w przyszłości towarem deficytowym i symbolem niewydolności gospodarki socjalistycznej, ale nie odgrywały jeszcze w latach pięćdziesiątych w N R D żadnej roli. Pozostałe nazwy kolorów nie różniły się od wybranych przez innych producentów pojazdów na świecie. Jasno-czerwony, lazurowy błękit, srebrno-szary i limonkowy zielony. Takie nazwy kolorów spotykano wszędzie, o ile jednak standardowa limuzyna P pięćdziesiąt była dostępna w jednym kolorze, pozostałe wersje były dostępne w dwóch kolorach, a przez krótki czas nawet w trzech. P pięćdziesiąt Kombi był również malowany w dwóch kolorach, ale miał inną paletę barw niż limuzyna. Kolory kombi nie były dostępne dla wersji sedan, a kolory sedan nie były dostępne dla wersji kombi. Oferowane kolory zmieniały się często, zazwyczaj raz w roku. Jednak wraz z wprowadzeniem modelu P sześćdziesiąt w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku kolorystyka Trabanta została uproszczona. W kolejnym roku paleta kolorów wyglądała już nieco inaczej, standardowy sedan był nadal jednokolorowy, a model na specjalne zamówienie posiadał już tylko wąską kolorową listwę boczną z aluminiowym wykończeniem.
Podstawowymi kolorami były marmurowa biel i pastelowa szarość, natomiast listwa boczna mogła być opcjonalnie czerwona, błękitna, żółta, turkusowa lub srebrno-szara. System malowania był identyczny zarówno dla samochodów typu sedan, jak i kombi. W ramach bardziej racjonalnej produkcji ujednolicono paletę kolorów pomiędzy zakładem limuzyn w Zwickau a produkcją kombi w Meerane. Socjalistyczne mieszkanie. Nowy blok, odświetnie oflagowany, a przed nim armada Trabantów. W latach osiemdziesiątych dominowały blade odcienie, takie jak papierusowa biel, ale zdarzały się wyjątki. Mamy zdjęcie próbnika kolorów Trabanta P pięćdziesiąt, limuzyna z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. Mamy zdjęcie Trabanta P sześćdziesiąt Camping z produkcji w Meerane, w wersji do nauki jazdy i z bocznym pasem ozdobnym. Mamy zdjęcie i informację, że około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku wi-, na stacji załadunkowej widać fabrycznie nowe Trabanty w jaskrawych kolorach, takich jak niebieski kryształ czy zieleń klifowa. Jednak również tutaj przeważały odcienie szarości i bieli. Mamy zdjęcie i ruina przed ruiną. Na tle rozpadającego się ceglanego muru źle utrzymany Trabant w odcieniu zieleni kapry nie ratuje scenerii. Mamy zdjęcie i informację, że nie ma śladu po jednolitej szarości. Ulica w N R D wyglądała z pewnością na kolorowo, jak tutaj w Dreźnie przy ruinach kościoła w Fränkische. Naprawdę nostalgiczni starsi panowie dwaj. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli drzwi prawe, taśma uszczelniająca, klamka, listwa maskująca. I mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.